Wiemy, że istnieje duży związek między działaniem każdej firmy a zmianami, jakie zachodzą w środowisku. Tego typu świadomość wymaga od nas zaangażowania, dlatego też jako producent materiałów budowlanych realizujemy program zrównoważonego rozwoju Planet Passionate. Program nasz koncentruje się na czterech obszarach. To jest energia, redukcja emisji dwutlenku węgla, dbałość o zasoby wodne, czy też gospodarka obiegu zamkniętego. W tym roku rozpoczęliśmy współpracę z Fundacją MARE i pokładamy w tej współpracy duże nadzieje.
Bardzo ważną częścią działalności Fundacji MARE są kwestie związane z oczyszczaniem Morza Bałtyckiego z odpadów morskich. Z danych Komisji Helsińskiej wiemy, że nawet ponad 60% odpadów trafiających do Bałtyku i na nadbałtyckie plaże to różnego rodzaju tworzywa sztuczne, które oczywiście bardzo negatywnie oddziałują na środowisko morskie. Wspólnie z firmą Balex Metal instalujemy w marinach i portach kosze morskie, które odławiają odpady bezpośrednio z wody.
Problem zanieczyszczenia wód morskich jest kwestią globalną i nie omija oczywiście Bałtyku. Zależy nam, żeby nie tylko instalować specjalne kosze w wodzie, ale również skupiać się na monitoringu odpadów wodnych i w ten sposób zdobywać wiedzę, którą później można przekuć w skuteczną edukację i planowanie dalszych działań na rzecz Morza Bałtyckiego.